Obraz nędzy i rozpaczy częściowo opanowany. Trzeba było to szpachelką najpierw ściągać. Teraz jest to włosami murzyna, tak zwanymi, szczotką drucianą, wiertarka, wkrętarka, kątówka, cokolwiek. Także to pościągać. Najważniejsze tutaj, bo to są najdroższe elementy później w naprawie, żeby do gołego. Wiadomo, no trzeba było masy, te wszystkie, które tutaj są, mastyki, te gumowe, wszystko trzeba było ściągać. A wiadomo, no nie zrobimy tego palnikiem, nie bardzo. Mamy tu przewody od paliwa i generalnie inne rzeczy, które strach by było uszkodzić. No ale nie jest to idealnie, wiadomo, no piaskowanie czy sodowanie to by było dużo lepsze, ale trochę inne koszta zrobienia. No ale tych miejsc, jak sami widzicie, no jest dużo, nie? W chuj. I takie kwiatki po kolei, nie? O, proszę bardzo. Fajnie, nie? Tego nie było widać. Ogólnie jest dużo takich miejsc. Na pewno ma to jakąś swoją nazwę fachową, gdzie ta korozja jest aż kurwa czarna. I to są miejsca, gdzie ta blacha już jest, w mojej opinii, już tak jest naprawdę zeżarta na wskroś. Ale jeśli nie są to jakieś miejsca nośne, no to oczyszczamy z jednej, z drugiej strony. No i zabezpieczamy. Pójdzie na to epoksyd, pójdzie na to baranek z Noxudala. Jak dobrze pamiętam, on jest generalnie bardzo fajny z tego względu, że ma inhibitor korozji. Między innymi w sobie to jest sprawdzony środek, nie tylko przeze mnie. I generalnie fajnie działa. Największą jego zaletą, tak w mojej opinii, tak na szybko, to jest to, że on jest non-stop mokry w dotyku, także fajnie odpycha woda. Dobra, wrzucimy, jak już będzie to wyglądało lepiej.